Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na analizę ogólną bardzo ruchu planetarnego, która będzie miała miejsce w dniach od 3 do 9 czerwca. No i taki utwór, fragment utworu Anny Świrczyńskiej napisała w taki sposób. Kiedy jem truskawki, moja tragiczna koncepcja świata unicestwia się w zachwycie, że jem truskawki. Zatem truskawki w tym tygodniu i koncepcja świata, która absolutnie jest przychylna i jest fantastyczna. 3 czerwca mamy poniedziałek. Kolejny naprawdę ekstrawagancki tydzień rozpoczynamy. Niezwykły, szalony i energetyczny. A energii nikomu nie brakuje. Pierwszymi trzema dniami tygodnia zarządza Pluton. W poniedziałek spotyka się z Jowiszem, oczywiście w trygonie. Pluton jest w RC, Jowisz w ruchu prostym, układ bliźnięta wodnik. Energii nam przybywa, mimo że jesteśmy tuż przed nowiem, ale tym razem nów będzie naładowany elektrycznością. Trygon Jowisz-Pluton to fenomenalna możliwość przeprowadzania trwałych zmian dotyczących zarówno naszej gospodarki prywatnej, domowej, ale też zawodowej, czyli taka metamorfoza gospodarcza, finansowa i naukowa. Inaczej postrzegamy świat poprzez te truskawki. Wkracza w nasze życie nowa wiedza, mamy możliwości lepszego zarobkowania, mimochodem podlegamy ewolucji, czy chcemy, czy nie chcemy. Zmiany przeprowadzamy w swoim imieniu, poprzez siebie, są korzystne. Energia, pamiętajcie o tym, to jest ciekawe, energia popłynie tam, gdzie ją skierujemy świadomie. I znowu pamiętajmy o tym, czyniąc rzeczy wielkie, znaczące właśnie w poniedziałek. 4 czerwca mamy wtorek. Tym razem Merkury w Bliźniętach, bo już od poniedziałku tam się znajduje, trwa w trygonie z Plutonem. Znowu jest silny Pluton. Egzaminy i egzaminatorzy są łaskawi. Pytania skierowane do nas, do Was, okazują się trafione, dla Was szczęśliwe. Czyli to wszystko, co sprawdza Wasze kompetencje, po prostu Wam wychodzi. Poprawnie i głęboko się porozumiewamy z otoczeniem. Oprócz egzaminów możemy też podejmować się współpracy z ludźmi, którzy mieszkają na krańcach ziemi. Możemy jechać gdzieś daleko, podążać za swoimi pragnieniami. Cokolwiek robimy, robimy to z pasją, z siłą, z energią, a otoczenie nam sprzyja. Pluton powoduje nie tylko intelektualne odkrycia. Wiemy i czujemy, że gdzieś głęboko czeka na nas prawda i ją odkrywamy. Słuchajcie, to jest fantastyczne wchodzenie w swoją własną oczywistość.
Oczywiście jest to również odtajnianie tajemnic. Każdy efekt naszego działania zostaje rozszerzony, wymieniamy informacje, łączymy się w fora dyskusyjne, seminaryjne, tworzymy rodzinę świata. Wiemy, że jest nas wiele i wielu. Niebywały entuzjazm, jaki towarzyszy rozmowom i działaniu, pozwala naprawdę na dokonywanie cudów. No a cuda to oczywiście Wenus. 5 czerwca mamy środę. A znowu idę w kierunku cudów i a propos właśnie tego zjawiska, no to Wenus, która weszła do Bliźniąt podczas ostatniej pełni i ona będzie towarzyszyć Słońcu aż do lipcowego nowiu w bardziej czy mniej ścisłej koniunkcji. Popatrzmy, Jowisz w Bliźniętach, jak również Słońce i Wenus oraz Merkury. Czy może być więcej pozytywnych zbiegów okoliczności niż w takich właśnie układach? Powiem Wam, że no nie. To są fantastyczne zbiegi, fantastyczne sposoby, fantastyczne możliwości i fantastyczną mamy umiejętność dopasowywania siebie do świata albo świata do siebie. Idziemy ku nowym brzegom, mówimy o nich, dążymy do połączenia wszechstronnego. Pamiętajcie, to jest myśl przewodnia. Wenus, małe szczęście, Jowisz, wielkie szczęście. Możemy je osiągnąć poprzez rozmowy, również poprzez otwieranie serca, poprzez komunikaty, które przekazujemy sobie od serca nawzajem. I nie buntujmy się wtedy, gdy nasz świat w ciągu paru sekund zmienia się nie do poznania. Wszystko służy nam i naszemu rozumieniu nowej rzeczywistości, rzeczywistości spod ery, spod znaku wodnika. Przed nowiem nie mamy wyboru, a należy się rozejrzeć i wybrać optykę nową i właściwą dla siebie. 7 czerwca mamy piątek, w czwartek mamy nów. Jesteśmy nadal pod wpływem Plutona z Jowiszem i Marsa z Księżycem. Taka energetyka znowu powoduje działanie, ruch do przodu, a dobry czas na przeprowadzenie kontroli swojego organizmu tym razem, na sprawdzenie tego, co w naszych komórkach działa właściwie, a co nieco mniej. I możemy to sobie polepszyć, ponieważ to my właśnie w tym tygodniu polepszamy sobie świat, otoczenie, sprawdzamy dokładnie, czego oczekujemy i pamiętajcie, te oczekiwania mogą być zrealizowane. W piątek możemy rozpoczynać negocjacje, posyłamy, wysyłamy mnóstwo informacji o sobie. Zresztą cały tydzień temu właśnie służy.
Po 14 w piątek mniej intelektu, więcej emocji, wrażliwości. Zatem po naszej stronie wyczucie i takt w realizowaniu swoich kontaktów, jakichkolwiek, czy one są małe, czy duże, one są właściwe. Pamiętajmy, że Wenus cały czas wspiera wszystkie nasze wybory. 8 czerwca mamy sobotę i mocno ogniskujemy się na relacjach. Tym razem na tych relacjach, które w jakiś sposób szwankują i na tych relacjach, które nie działają. W sobotę właśnie te relacje mało wzmacniające, mało wspierające się manifestują. Czyli jeśli nic nie wyszło z danej relacji, nadzieje nie zostały spełnione, to na pewno ta relacja pozostanie jedną z tych, czy też powinna pozostać jedną z tych, które należy odłożyć sobie na bok bez żalu. Nie zabiegajmy o względy, nie budujmy niczego pozytywnego na układach sobotnich, bo i tak z tego nic nie wyjdzie. Sobota jest czasem zamykania relacji i zauważania trudności, jakie te relacje powodują. W sobotę może się tak zdarzyć, że nie zostajemy dopuszczone, czy nie zostajecie dopuszczeni do głosu. Głos może więznąć w gardle, nie dotrze się do nikogo. A zatem, jeśli ten dzień ma tak wyglądać, to lepiej wybrać się na zbieranie poziomek, czy też kosztować wspomniane przeze mnie truskawki. 9 czerwca mamy niedzielę. Mars wchodzi do znaku byka. I to jest sygnał na to, by zacząć dopominać się o konkretyzację obietnic. No oczywiście może od razu nie w niedzielę, ale w niedzielę może Wam to przyjść do głowy. A niedziela jest taka nieco surowa. A trudno o zachwyt w tym dniu. Trudno też spodziewać się tego, że ktoś odnosi się do nas z szacunkiem. Myśli mogą krążyć wokół spraw bytowych, nie widzimy ich w niedzielę w optymistycznym świetle. Stąd też pomysł na to, aby zacząć się dopominać o to, co zostało przyrzeczone. W relacjach może się pojawić surowość i zasadniczość. A czasem w niedzielę to jest taki moment, kiedy wymaga się dopełnienia układu wcześniejszego, czy też zakończenia układu wcześniejszego. No, trochę może martwić fakt, że relacja się kończy, że rozmowy się kończą, że nadzieje się kończą.
Ale w prawdziwe relacje dopiero wejdziemy. Także porzućmy smutki. Nadchodzi nowa jakość innych układów, nowych układów. Zatem poczekajmy jeszcze. Sobota i niedziela takie bardziej wyciszające. Niedziela na to, aby przypomnieć sobie, kto co obiecał i zacząć realizować te obietnice, tu też o nie zabiegać na początku przyszłego tygodnia. Pięknego tygodnia Wam życzę, smaku poziomek i truskawek. A jakże?